Cześć! Dzisiaj instruktażowy filmik, taki typowo techniczny. Dawno czegoś takiego nie robiłam, więc może najwyższa pora wrócić do tego typu filmów, bo tak sobie pomyślałam ostatnio, że chętnie wróciłabym do tych różnych moich sposobów na techniczne elementy makijażu. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja serdecznie tutaj gdzieś odsyłam Was do tych, co już były, a przynajmniej do części tych filmów, które już były. A dzisiaj chciałabym się skupić na elemencie makijażu, którego nie mam. I w sumie często go nie mam, bo taki jest mój styl po prostu, ale chciałabym, żeby się dzisiaj pojawił, czyli rzęsy. A dokładnie sztuczne rzęsy. A jeszcze dokładniej na metodzie klejenia rzęs od spodu, mojej ukochanej metodzie. I wiem, dużo tego typu filmów jest w internecie, czy na YouTube, czy jakichś takich króciutkich na Instagramie, ale zawsze oglądając te filmy czuję, że ta moja technika klejenia rzęs troszkę się różni i może dlatego chciałabym, nagrywając ten film, wtrącić swoje 3 grosze na ten temat, bo dlaczego by nie? Ale zanim przejdę do szczegółów, to zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie takie makijaże już bardziej artystyczne, no i też jakieś wspomnienia z wakacji się ostatnio pojawiły, bo trochę brakowało mi słońca, oraz do subskrypcji kanału, co dla mnie twórcy jest niesamowicie ważne. Oczywiście nie musicie tego robić, ale będzie mi bardzo miło. Przyklejanie rzęs to w sumie jest i nie jest łatwa czynność. Myślę, że to jest kwestia wprawy przede wszystkim. I to niezależnie od tego, czy robicie tą klasyczną metodą od góry, przyklejając rzęsę do powieki i opierając ją na naturalnych rzęsach, czy przyklejacie właśnie tą metodą od dołu, gdzie dokładnie w tym miejscu przyklejamy przy linii wodnej oka. Pierwszy raz tą technikę, z tego co pamiętam, widziałam na kanale Wayne'a Gossa i okazało się, że jest to idealna technika do mojej budowy oka. Jak kleiłam rzęsy od góry, to ciągle coś mi nie pasowało, ciągle był jakiś problem. Szczególnie na moim lewym oku, które żyje swoim własnym życiem, niezależnie od tego, jak tą rzęsę przykleję i przytnę, zawsze mam jakiś problem w wewnętrznym kąciku. Albo po prostu pasek widoczny od rzęs mi się kompletnie nie podobał, więc jeżeli czujecie to samo i przy klasycznej metodzie klejenia rzęs czujecie, że jest jakiś problem, to może się okazać idealna technika dla Was. Myślę, że świetny film na ten temat nagrała Agnieszka Janoszka i Maxineczka, także koniecznie musicie odwiedzić dziewczyny. A ja w tym filmie przede wszystkim nie tylko chciałabym zaprezentować to, jak przykleić te rzęsy według jakiejś tam mojej wypracowanej techniki, ale też omówić wszystkie plusy i minusy tej metody, no bo nie jest to metoda zresztą chyba jak każda pozbawiona minusów. Chyba nie ma takiej metody klejenia rzęs. Do tego chciałabym co nieco wspomnieć o samych paskach, bo w tej metodzie dobór odpowiednich rzęs jest kluczowy.
Do tego jeszcze powiem co nieco o kleju, bo dobór kleju również jest kluczowy w tej metodzie. No i na koniec jeszcze chciałabym zrobić prezentację tego, jak wyglądają rzęsy przyklejone klasyczną techniką, a jak wyglądają właśnie tą techniką od spodu. Cały rozkład jazdy znajdziecie w opisie pod filmem. Chyba największym plusem tej metody jest to, że nie widać paska rzęs, a tym samym niewprawione oko nie zauważy tego, że macie sztuczne rzęsy. I to jest świetny plus, w szczególności przy delikatnych, dziennych makijażach albo takich w ogóle makijażach oczu, jak ja mam teraz na sobie, ponieważ gdy spojrzymy w dół, to będzie widać wachlarz jedynie naszych naturalnych rzęs, no i niby tych naturalnych spod spodu. Sama nieraz dostałam, mając w taki sposób przyklejone rzęsy, komplementy, że jakie ja mam piękne rzęsy, bo nikt nie zauważył, że to nie moje. Drugi plus jest w sumie bardzo podobny do tego, jaki mamy przy klasycznej metodzie klejenia rzęs od góry. Czyli gdy dobrze je zaaplikujemy, to idealnie leżą cały dzień i w ogóle ich nie czuć na oku, a nawet powiedziałabym, że ta technika jest bardziej korzystna, ponieważ w ciągu dnia nic nas tutaj nie ciągnie za skórę. Trzeci plus, myślę najważniejszy, to jest zdecydowanie mniej wyrwanych naturalnych rzęs. Przy klasycznej metodzie klejenia rzęs od góry nieraz zdarzyło mi się wyrwać swoje naturalne rzęsy, no może nie całe, ale kilka rzęsek na przykład. Czy to po całym dniu noszenia, czy na przykład po prostu wykonaniu makijażu na YouTube lub Instagram, który bardzo szybko po wykonaniu go wszedł do zlewu, a przy tej technice prawie w ogóle mi się to nie zdarza. Jest jeden minus tej metody, a tak właściwie rzecz, do której ja się przyczepię, bo po prostu ją widzę, to jest to, że rzęsy przyklejone od dołu są przyklejone trochę niżej niż te rzęsy od góry, przez co mogą wydawać się krótsze. Na koniec filmu, praktycznie na sam koniec tego filmu pokażę Wam różnicę pomiędzy jedną i drugą techniką i będziecie mogli zaobserwować właśnie różnicę w długości rzęs. Drugi, myślę, największy minus tej metody to pasek. Nie każdy pasek od rzęs nadaje się do tej techniki i nie dzieliłabym tutaj dopasowania i niedopasowania na grubość paska, na cienkie i grube, ponieważ sama wielokrotnie kleiłam grubsze paski do oka i perfekcyjnie leżały te rzęsy. Ale jak tak się nad tym dłużej zastanowię, to cienkie paski zdecydowanie wygrywają tą rundę. Przy grubszych paskach najważniejsza, jeżeli chcecie spróbować tej metody, jest elastyczność tego paska, ponieważ jeżeli pasek od rzęs jest bardzo sztywny, to może się niezbyt dobrze dopasowywać do kształtu oka, przez co w międzyczasie noszenia będzie się rozprostowywał, sprawiał dyskomfort, a w najgorszym przypadku wręcz podrażniał, drapał oko.
No i tak podsumowując tą technikę, na początek zachęciłabym Was do eksperymentowania z cienkimi paskami, a potem dopiero przerzuciła się na grubsze, kiedy już nabierzecie wprawy. A co najśmieszniejsze jest to, że polecam Wam taką kolejność, a sama zaczynałam od grubszych pasków i największej wprawy nabrałam wtedy w klejeniu tych rzęs, bodajże ucząc się na rzęsach Sminko. Ale też myślę, że dzięki temu doszłam do takich wniosków. Super ważnym elementem przy tej metodzie jest dobór odpowiedniego kleju i od razu mogę powiedzieć, że klasyczny, najbardziej popularny klej Duo w tubce kompletnie się przy tej metodzie nie sprawdza. Osobiście uwielbiam ten klej, ale do klejenia kępek w momencie, kiedy kleję te kępki komuś w pracy wizażysty, bo w self-makijażu już niekoniecznie. Do pasków nie przepadam za tym klejem i w pracy wizażysty, i można powiedzieć w zajęciu influencera. I jest to klej, który bardzo długo zastyga i też przy okazji bardzo dużo się go najczęściej nanosi na rzęsy przez to, że jest ta tubka, prawda, i jednak wyciskamy ten klej. Przez co jest takie prawdopodobieństwo, a nawet niebezpieczeństwo bym powiedziała, że ten klej wleje nam się przy tej technice do oka, co może wywołać podrażnienie, o samym dyskomforcie nie wspominając, ale myślę, że jak już jesteśmy przy podrażnieniu, to dyskomfort jest rzeczą drugoplanową. Na szczęście w rodzinie Duo jest więcej produktów do wyboru i tutaj bardzo fajnie sprawdza się Duo w pędzelku, a tak właściwie to ten akurat jest w patyczku. To znaczy z patyczkiem. Ten z pędzelkiem jest w zielonym opakowaniu i ten w zielonym opakowaniu lubię najbardziej, tylko akurat teraz go nie mam, ale ten z patyczkiem też jest bardzo fajny. Zaleta tego kleju jest taka, że myślę, że lepiej trzyma, zdecydowanie szybciej zastyga i przede wszystkim dzięki temu, że tutaj w opakowaniu jest ten patyczek, to możemy sobie nadmiar kleju bardzo dobrze wytrzeć i tego kleju na rzęsę nanosimy zdecydowanie mniej, przez co jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ten klej wleje się do oka. Rzęs możecie użyć różnych marek w zależności od tego, jakie po prostu lubicie. I chyba najpopularniejszymi rzęsami na takiej cieniutkiej żyłce są rzęsy marki Ardell, których akurat tutaj dzisiaj nie mam, bo na co dzień jakby całych pasków z Ardell nie używam, bo po prostu lubię rzęsy, które są dłuższe i najczęściej do jakichś mocniejszych makijaży używam rzęs na grubym pasku. Ale powiem Wam, że kępki kocham. Nawet ciężko jest mi zliczyć, jaką ilość opakowań kępek Ardell do tej pory zużyłam. Ale właśnie wracając do tematu, to rzęsy tej marki będą idealne. Ja dzisiaj użyję sobie akurat na cieniutkim pasku rzęs marki Blend It. To jest model Fluffies. Nie ma tutaj napisane, nie wiem dlaczego, ale to jest model Fluffies.
Możecie oczywiście też użyć jakiejkolwiek innej marki, ponieważ tych marek jest teraz bardzo dużo i myślę, że w tym filmie nie dam rady wymienić wszystkich rzęs, jakie można użyć do tego. Grunt, żeby znajdowały się na żyłce lub po prostu na grubszym pasku były elastyczne. No i drugich rzęs, które będę Wam prezentować, jakich użyję, to będą Chic Chic Lashes z Ibry, które właśnie mają gruby pasek, ale fajnie dopasowujący się do oka i chciałabym Wam pokazać, jak takie rzęsy też wyglądają na oku, na grubszym pasku przy takim no make-upie. No i ogólnie odnośnie samych rzęs to powiem Wam, że odkąd je sobie sprawiłam, to się zakochałam. Wyglądają pięknie do makijaży wieczorowych. Samo przygotowanie oka do tej metody nie jest zbyt skomplikowane, wystarczy podkręcić rzęsy na zalotkę i dokładnie je wytuszować. Na początek delikatnie podkręcam rzęsy na zalotkę. Przyznam, że ten krok akurat w makijażu dziennym czy nawet wieczorowym przy klejeniu rzęs tą metodą często pomijam, ponieważ nie jest to konieczność, a jest to raczej trik, który bardzo ładnie unosi rzęsy do góry i dzięki temu mamy ładnie odsłoniętą linię wodną oka. Lepsze pole widzenia przy tej właśnie technice. Tuszuję rzęsy, ale to bardzo delikatną warstwą tuszu, tylko po to, żeby je przyczernić i warto o tym pamiętać, szczególnie przy połówkach, które przy zbyt dużej ilości tuszu mogą się po prostu odznaczać, jak je przykleimy. No i tak, plan jest taki, że na jedno oko przykleję cały pasek rzęs i będą to te rzęsy Blend It, które pokazywałam wcześniej, a na drugie oko zrobię sobie połówki z rzęs Ilure i to też jest świetna marka do tej metody, albo jeżeli chcecie, to mogą to być też połóweczki od Ardell. Najważniejsze na początek odnośnie rzęs, przed ich przyklejeniem trzeba je trochę uelastycznić, powyginać, zgiąć je trochę do środka, żeby lepiej były dopasowane do oka, ponieważ takie proste rzęsy mogą utrudniać aplikację. Potem warto sobie dopasować do oka i przyciąć je, żeby miały odpowiednią długość. Średnio przycinamy je tak o jedną kępkę więcej niż rzęsy w momencie, gdy kleimy metodą od góry, ponieważ po prostu tutaj przy linii wodnej jest mniej miejsca i jak przyklejamy te rzęsy, to przyklejamy je tak kilka milimetrów od wewnętrznego kącika, najlepiej tuż za jakimiś dwoma, trzema rzęskami początkowymi, żeby one nie były zbyt blisko osadzone wewnętrznego kącika, bo wtedy mogą podrażniać, drapać, albo wręcz jak macie linię wodną oka mokrą, tak jak ja, to rozpuszczać przez tą linię wodną oka może się klej w wewnętrznym kąciku. No i wtedy to tym bardziej będzie nieprzyjemne, więc warto sobie je właśnie dobrze poprzycinać i pokombinować z idealną długością. Jak klasycznie nakładamy klej od dołu, tak przy tej metodzie trzeba nałożyć od góry i powiedzmy policzyć do 10, zanim przejdziecie do klejenia rzęs, albo Podmuchać i policzyć do 5. Zawsze jak przyklejam rzęsy, to odchylam głowę trochę do góry i patrzę się w dół w lusterko. Przyklejam je dokładnie na łączeniu rzęs z linią wodną oka i na początek skupiam się na tym środkowym punkcie w oku. Przytrzymuję i dopiero po chwili zabieram się za wewnętrzny kącik i za zewnętrzny kącik. Można sobie je trochę podociskać pęsetką, żeby się ładnie dopasowały. Lubię sobie je też pościskać trochę pęsetą, żeby ładnie scalić je z naturalnymi rzęsami i też unieść do góry, szczególnie w zewnętrznym kąciku. O. I voilà. Z kępkami jest łatwiej, ponieważ tutaj mamy tylko połówkę rzęs i wystarczy się wstrzelić we właściwe miejsce. I kępkę czasem, żeby wygiąć, przyklejam sobie po prostu do palca, żeby ładnie się odkształciła. Tutaj nie ma jakiejś wielkiej filozofii, trzeba jedynie pamiętać, żeby nie przyklejać ich zbyt blisko zewnętrznego kącika oka, żeby nie zrobić sobie efektu opadającego oka. Podociskać. Można je scalić pęsetą. Tutaj przede wszystkim przy zewnętrznym kąciku oka. Trochę można nawet odgiąć do góry podczas scalania, żeby ładnie unieść zewnętrzny kącik. No i tyle. No i tak wyglądają rzęsy przyklejone i na jednym, i na drugim oku. Przy kępkach to w ogóle nie widać, żebym jakiekolwiek rzęsy miała przyklejone. Jak popatrzę w dół, to widać tylko moje naturalne rzęsy, więc myślę, że to oszustwo udało się całkiem nieźle. A teraz szybka transformacja. No i tak, teraz po tej stronie mam te wcześniej przyklejone rzęsy od dołu, tą techniką z dzisiejszego filmu, a tutaj mam tą klasyczną techniką klejenia rzęs od góry przyklejone rzęsy. No i możecie zaobserwować ten wewnętrzny kącik u mnie, który zawsze, ale to zawsze wygląda, jakby coś było krzywo. Jak mam je naklejone w tym miejscu, w którym mam, to przynajmniej oko mnie nie drapie, ale wygląda, jakbym po prostu krzywo przykleiła rzęsy, bo one chcąc nie chcąc przez moją budowę oka i tak odchylają się tak dziwnie jakoś do góry. A jak znowu dociągnę je bliżej wewnętrznego kącika, to albo mnie drapią, albo się odklejają.
Więc ta metoda od dołu jest dla mnie na przykład idealna. No i też możecie teraz zaobserwować, że po tej stronie te rzęsy klejone od góry wyglądają faktycznie na troszeczkę dłuższe. Plus do tego chyba najlepsza rzecz w tym wszystkim, no długość może nie była najlepszą rzeczą, bo mogłyby być dłuższe też na tym oku, ale najlepsza rzecz w tym wszystkim jest to, że po tej stronie nie widać paska. Teraz przykleję te rzęsy z Ibry na grubszym pasku z tej serii Cheek Cheek. Tutaj praktycznie nic się nie zmienia w metodzie klejenia, no może poza grubością tego paska i ilością nakładanego kleju. Przez to, że jest grubszy, można nałożyć na niego trochę więcej kleju i też wręcz trzeba na niego nałożyć trochę więcej kleju. Również cienką warstwę, ale na trochę szerszej jakby powierzchni, bo te rzęsy są cięższe i muszą się czegoś trzymać. No i tak już na zbliżeniu wyglądają rzęsy na grubszym pasku, przyklejone właśnie metodą od dołu. Przykleiłam na jedno i na drugie oko, złączyłam pęsetką. I tak na pierwszy rzut oka mogą wyglądać zbyt przesadnie, chociaż ja bardzo lubię ten efekt. Robi się wtedy taki efekt sarnich oczu. Ale powiem Wam, że przy makijażu wieczorowym takie wachlarze przyklejone od spodu wyglądają super, plus od góry nie widać, że mamy przyklejone rzęsy. To by było na tyle z dzisiejszego filmu. Na koniec dodam jeszcze od siebie tyle, że jeżeli coś Wam nie wyjdzie za pierwszym razem, to się nie poddawajcie. To może być kwestia po prostu wprawy albo odpowiedniego modelu rzęs, albo na przykład odpowiedniego przycięcia tych rzęs do wielkości Waszego oka. Z tym wszystkim trzeba sobie na spokojnie poeksperymentować. Nigdy nic nie wychodzi za pierwszym razem, mnie również. I bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was do opisu, tam znajdują się wszystkie detale odnośnie na przykład mojego dzisiejszego makijażu i koloru pomadki, który mam na ustach, czy farbowania włosów na syrenkę. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia do następnego. Pa!